Witam dwudziestego piątego kwietnia, pełnia wiosny. Dzisiaj odbył się lot treningowy z miejscowości Döbeln, około stu dwudziestu kilometrów. Pierwszy na gołębnik lądował samczyk sto pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy, który jako młódek robił czołowe konkursy, jako roczniak był najszybszym lotnikiem sekcji Bogatynia. Aktualnie robi furorę w O S Sever w Czechach. Ten jego dzisiejszy wyczyn potwierdza jego klasę. Sytuacja w gnieździe to duży młódek dwudziestojednodniowy i jednodniowe jajka. Taktycznie od środy samiczki w ciągu dnia przebywają w pomieszczeniu dla wdów, natomiast przez dzień samczyki opiekują się młódkami po jednym gnieździe, natomiast na noc zamiana ról następuje. Samiczki siedzą na młódkach, dogrzewają je w te mroźne jeszcze noce, natomiast młód-, samczyki przechodzą do pomieszczenia dla wdowców. Te ostatnie dwa dni były intensywne, jeśli chodzi o treningi. Wczoraj lot z Drezna sto kilometrów, dzisiaj Döbeln. Po wczorajszym lądowaniu, gdzie pierwszą nagrodę zdobył jedenaście zero cztery z linii wyżymaczy, nastąpiła szybka odbudowa sił, a to środkami firmy Agamat. Za wyżywienie służy karma najlepszej polskiej firmy Kampol, w w w kropka kampol rusiec kropka p l. Taktyka na zbliżający się tydzień jest następująca. Opieka nad młódkami przez rodziców. W dzień samczyki, w nocy samiczki. To będzie trwać do około środy. W czwartek nastąpi wywózka na dystans około sześćdziesięciu pięciu kilometrów. Najpierw samiczki, po kwadransie wypuszczone zostaną samczyki. Po spotkaniu w gołębniku nastąpi właściwa metoda wdowieństwa. Samiczki przejdą już do boksu dla samic wdów, natomiast samczyki jeszcze z młódkami pozostaną do wieczora. W nocy młódki przeniosę do słonecznego gołębnika. Tam nastąpi już intensywna opieka nad młodymi, a to za sprawą środków protekcji, czyli naturalna flora bakteryjna do wody plus zakwaszacz. Tu w tym wypadku stosuję firmy zakwaszacz Agamat z miodem.
Bacznie należy dbać o tą zdrowotność tego młodego narybku. Obloty wdowców rano i wieczorem, samczykom, samiczki raz dziennie pod wieczór będą obloty, z uwagi na to, że główny ciężar sezonu lotowego będzie postawiony na samczyka. Po dwóch lotach treningowych muszę stwierdzić, że w rywalizacji z naszym mistrzem Andrzejem Skibą idę w ramię w ramię, co powinno przełożyć się na wynik. Kierunek lotów Drezno, Halle, Magdeburg, Hanower, czyli jestem na linii lotu, mój gołębnik. To gwarantuje sukces. Oczywiście zdobyć całkowite mistrzostwo trzeba mieć potężny potencjał, trzy, cztero, pięcioletnich gołębi. Na dzień dzisiejszy ich nie posiadam, ale początek sezonu maj podejrzewam, że na seryjne gołębie będę wiódł prym. Za tydzień wiozę młódki do wspólnego gołębnika, do Mi- Milana Bizona, skąd prześlę kilka fotografii. Dziękuję. Richard West, Poland.